Państwa, raz jeszcze taki mały suplement. Musiałem zrobić ten mały suplement dotyczący dwóch spraw. Bo w międzyczasie, proszę Państwa, powiem jedno, chyba zacznę zmieniać zdanie o niektórych polskich artystkach i artystach, bohaterkach internetu i nie, bo to bohaterkach YouTube, szczególnie po tym, że jak sobie obejrzałem, pod poprzednim programem jest link, hymn radziecki śpiewany przez jedną z sióstr Godlewskich. Gratuluję, gratuluję, bo chyba to rzeczywiście była jedyna odpowiedź na enuncjację Putina, to ci, którzy stoją za siostrą, za tymi paniami, za robotą panią, nie wiem, tymi paniami, to chyba dobrze pomyśleli, bo to jest też sposób na odpowiedź i na rozśmieszenie ich. Szkoda tylko, że polscy politycy nie wpadli na żaden pomysł, w jaki sposób odpowiedzieć i nie ma nic na ten temat ze strony polskich władz, tak jakby się zgadzały z tym, co mówił Putin. Natomiast ta propozycja jednej z sióstr Godlewskich jest naprawdę warta uwagi i powinna znaleźć się na stronie, i to jest drugi temat tego suplementu mojego, na stronie Braterstwa Polsko-Rosyjskiego, na której to stronie, proszę Państwa, jest taka piękna enuncjacja. Zaraz Państwu to przeczytam, ponieważ to tylko potwierdza to, co ja mówię. Gdzie to braterstwo? Gdzie to braterstwo jest? Braterstwo polsko-rosyjskie. Bractwo polsko-rosyjskie. Dołącz do mojej grupy, aplikacji Messenger i tak dalej. I co piszą administratorzy grupy? Przypominamy, to grupa Braterstwa Polsko-Rosyjskiego, jakakolwiek krytyka Federacji Rosyjskiej oraz jej naczelnego wodza pana Putina automatycznie eliminuje z tej grupy. Jeśli ktoś nie potrafi się dostosować, niech wyjdzie z tej grupy, bo nie dla niego tu miejsce. Nie uznajemy jakiejkolwiek fobii oraz ksenofobii. Mowa nienawiści jest przyczynkiem ludzi o okaleczonym mózgu. Brawo! Wspaniale. Podoba mi się to zastrzeżenie tego braterstwa. Nikt lepiej nie opisał Putina, jak to zastrzeżenie. Proszę zobaczyć. Fobia, ksenofobia, mowa nienawiści, ludzi, człowiek o okaleczonym mózgu. Nie wiem, czy czasami administrator tej grupy za coś takiego nie powinien sam siebie usunąć z tej grupy po prostu, na tej zasadzie. Co prawda do grupy nie przyjęliby Nawalnego, nie przyjęliby Politkowskiej, nie przyjęliby prawdopodobnie Bułhakowa, jakby żył, Dostojewskiego, Czechowa, Gogola, Okudżawy, Wysockiego, kogo jeszcze, nie wiem kogo jeszcze, bardzo wielu zresztą, o Litwinienki świętej pamięci, oczywiście Suworowa by nie przyjęli, nie przyjęliby Gordijewskiego, nie przyjęliby wielu po prostu, wielu ludzi, którzy dokładnie zrozumieli, może Gordijewski akurat nie on, ale zrozumieli, o co w tym wszystkim chodzi. I proponuję, nie wiem, nawet się chciałem zapisać, dołączyć do tej grupy na chwilkę, żeby po prostu opublikować w tej grupie pieśni sowiecką śpiewaną przez siostrę Godlewską. Faktem jest, że po hymnie niemieckim Siostra Godlewska ruszyła, jedna z sióstr Godlewskich ruszyła również hymn rosyjski. Czas chyba jednak na hymn francuski, brytyjski. Francuski i brytyjski. Bardzo dobrze. Natomiast, panie Tomaszu Nadera, Godlewski nie da się złać krew i ropa, ale nie wiem, no to nie jest moja muzyka. Ja w tej chwili słucham sobie, powiem szczerze, pisząc, słucham sobie Jacques'a Lousiera i jego wspaniałej interpretacji koncertów Händla i barokowych Scarlattiego i tego, zaraz przejdę sobie do jego wersji tego Jacques Lousier Trio. On nie pamiętam, czy miał na imię Jacques, dla mnie to jest Lousier Trio barokowej, jazzowej interpretacji Jacques Lousier Trio, tak, jazzowej interpretacji Czterech Pór Roku i koncertów brandenburskich są świetne w ogóle. Są wspaniałe, wspaniałe w ogóle. Wspaniale oni grają, to jest wspaniałe jazzowe trio w ogóle. To, no, czy potem mi się od razu pojawił Dave Brubeck Quartet, nie wiem dlaczego, bo tak mi się to razem kojarzy, proszę Państwa. Natomiast to rzeczywiście, bo to moim zdaniem, proszę Państwa, proszę to obejrzeć. Nieważne, że tam się jej naciąga tą oglądalność i tak ma ogromną, więc tam jedna, dwie, nic tego. Więc kot chce zapalić. No chyba ma pan rację, kot nie pal tutaj, nie może zapalić, to więc proszę Państwa, nieważne, ale to jest chyba jedyna odpowiedź na to, co powiedział Putin. Mas jeszcze raz powtarzam, szukałem tych grup, trochę takich grup znalazłem, wszystkie grupy są mniej więcej tego typu, Braterstwo Polsko-Rosyjskie polega na chwaleniu Putina, ale naprawdę na tej grupie Bractwo Polsko-Rosyjskie, na tej grupie ta enuncjacja administratora jest kapitalna, dosłownie kapitalna po prostu. To mi się strasznie podoba, bo nikt lepiej Putina nie określił po prostu. I co tu mamy? My za Władimira Władimirowicza Putina. Chyba że oczywiście jest to żart. Całkiem możliwe. To może być żart. Dość złośliwy, który w rezultacie niektórzy ludzie naiwni w to wszystko wierzą, bo mnie coś po prostu z tego chce śmiać. Właśnie. O, napisał <laughs> facet, który się nazywa pan, nie będę wymieniał jego nazwiska nawet. Tak właśnie, słowa krytyki niech się opierają na prawdzie, a nie na sztucznie wykreowanej, podsycanej rusofobii. Tak, proszę pana, ma pan rację. Naprawdę, kremlofobię myli z rusofobią. No ja się też co prawda myliłem, ale wprowadzam teraz pojęcie kremlofobii. A to co? Co na klacie Michał Wysocki? No co, flaga brytyjska, bo kupiłem sobie taką koszulkę kiedyś, wielki mi problem. Mam prawo mieć również flagę brytyjską. Natomiast apeluję do sióstr Godlewskich, które na pewno nawet też nie wiedzą, że istnieje, ale może się dowiedzą, o zaśpiewanie jeszcze w taki sam sposób W taki sam sposób proponuję zaśpiewać jeszcze hymn francuski i hymn brytyjski. I naprawdę będziemy mieli wiele rzeczy załatwionych, wiele rzeczy z głowy, gdyż to jest najlepsza chyba jednak, ale z tym hymnem rosyjskim to była, radzieckim to była naprawdę najlepsza odpowiedź na to, co mówił Putin. Dobrze, proszę Państwa, nie przeszkadzam już więcej, dziękuję, no i do zobaczenia następnym razem. Może nawet jeszcze dziś. Tylko zaraz, bo gdzieś mi tu zginął, bo nie wiem, jak zatrzymać tą transmisję. O, mogę ją zatrzymać. A jakieś nowe komentarze mam, zobaczymy. Widzę uszy kota. No tak, bo kot mi usiadł na kolanach i ją. No chodź, dobrze, pokażemy kota. O, masz kot, już pokazuję ci jeszcze raz. Popatrz się tutaj. O, on ostatnio mi napisała coś na tym w Holubie, ale na szczęście zauważyłem, bo napisała mi jakieś trzy kropki, znaki zapytania i mramy potem wyszło. Nie wiem dlaczego. Kot, popatrz się. No. Popatrz się, widzisz się? No widzisz się, dobra. Już. Dobrze, to idź i zasuwaj do siebie. Już idź, wiem, że ci tu niewygodnie, idź. O, idź, idź, tam będziesz sobie leżał. No to cóż, na razie. Trzymajcie się.